E-learningiem zajmuję się od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, w którym kiedy to uzyskałam dyplom organizatora szkoleń na odległość po kursie zorganizowanym przez Heriot-Watt University w Edynburgu. Od tamtego czasu zajmuję się tworzeniem kursów online, w pełni learningowych, ale też blended learningowych i wspomaganych komponentami online. Badam środowisko nauczania i uczenia się, czyli jego efektywność, wykorzystanie różnego typu narzędzi, jakość nauczania, interaktywność i aktywizację. Do tej pory zrobiłam mnóstwo różnych zajęć przy pomocy różnego typu technologii internetowych. Wykorzystywałam zarówno do technologii internetowe, do prowadzenia kursów online, jak i do przygotowania materiałów do kursów wspomaganych e-learningiem. No, grywalizacja jest kolejnym etapem. Postanowiłam sprawdzić, na ile grywalizacja sprawdzi się w, w nauczaniu studentów studiów magisterskich, którzy mają zróżnicowane potrzeby językowe. Po pierwsze, wykorzystałam platformę Moodle w sposób bardziej kreatywny niż do tej pory miało to miejsce na różnych zajęciach, które widziałam na Politechnice Gdańskiej. A to oznacza, że studenci mają dostęp do kursu, który jest bardziej wizualny, atrakcyjny wizualnie i bardziej zachęcający do pracy. Po drugie, wykorzystałam idee konstruktywistyczne i kognitywistyczne, a zmiana paradygmatu oznacza zmianę podejścia do nauczania, czyli zajęcia zbudowane są w taki sposób, że treści i cały proces edukacyjny bardziej skupia się na potrzebach studenta. Po trzecie, kurs oparty jest na materiałach autentycznych, czyli wykorzystałam podcasty, wykłady, nauko-, artykuły naukowe, które dotyczą nowych technologii, ale też rozwiązań przyszłości, które są dopiero testowane. Po czwarte, wprowadziłam element zabawy dla miłośników science fiction. Znajdują się w nim odniesienia intertekstualne. Taka zabawa z przymrużeniem oka. Celem projektu było stworzenie kursu, który wciągnie studentów w różnego typu interakcje inne niż w tradycyjnej klasie. Poza tym, dzięki wprowadzeniu materiałów opartych na tekstach autentycznych i filmach, studenci będą mogli rozwinąć różnego typu kompetencje, umiejętności twarde, czyli językowe, ale nie tylko językowe, także wiedzę związaną ze swoją specjalizacją. Poza tym będą mieli szansę polepszyć swoje umiejętności miękkie, czyli umiejętność krytycznego myślenia, umiejętność analitycznego myślenia, umiejętność zarządzania czasem i wiele innych. Jest jeszcze dodatkowy cel. Mam nadzieję, że tego typu kurs e-learningowy przełamie monotonię zwykłych podręczników, które są przeznaczone dla ucznia o uśrednionych potrzebach. Tutaj ścieżki nielinearne pozwolą studentów na korzystanie z materiałów w sposób spełniający ich potrzeby.